W naszej szkole pierwsza lekcja zaczyna się o 7:10, natomiast ostatnia lekcja kończy się o 17:55. Nie funkcjonuje w naszej szkole jako taka dwuzmianowość, ale są widoczne jej elementy, ponieważ klasy zerowe przeważnie przychodzą na popołudniowe godziny ze względu na mniejszą ilość przedmiotów.
Nasza szkoła posiada salę gimnastyczną, boisko, stoły do tenisa oraz nowo powstałą siłownię. Na zajęciach wychowania fizycznego myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Zajęcia są różnorodne, jeśli chodzi o uprawiane sporty, ale najczęściej są przystosowane do nadchodzących zawodów sportowych, na których się reprezentujemy. Warto tutaj wspomnieć, że nasza szkoła była dwukrotnym wicemistrzem Warszawy w Warszawskiej Olimpiadzie Młodzieży w piłce siatkowej dziewcząt.
Do akcji zorganizowanych przez samorząd szkolny możemy zaliczyć zeszłoroczny turniej Unii Hokeja z okazji Mikołajek, akcję wspierania lekarzy z powodu pierwszej fali koronawirusa, a co do mniejszych akcji mogę wymienić akcję Czarny Kot, w którym uczeń miał prawo do zakupu nieprzygotowania.
W naszej szkole mamy dwa sklepiki, w obydwu z nich możemy kupić różnego rodzaju przekąski, jak chipsy, krakersy, ciasteczka, różnego rodzaju soki czy napoje oraz sałatki lub kanapki, które mają również odpowiedniki wegetariańskie. Dodatkowo w sklepiku na dole, czyli przy szafkach, możemy też kupić ciepłe danie, czyli na przykład obiady dwudaniowe albo różnego rodzaju tosty, zapiekanki, tortille czy kebaba.
Rozwijanie pasji i zainteresowania dla naszej szkoły to bardzo ważny aspekt. Działa koło fotograficzne, koło teatralne, chór oraz koło dziennikarskie, na którym powstaje nasza szkolna gazetka. Działają nawet zdalnie, artykuły są nam przesyłane przez opiekuna na Librusie. Odbywają się również zajęcia z tańca flamenco oraz w zależności od ilości chętnych osób dodatkowe treningi, SKS-y, na przykład piłki ręcznej, z piłki siatkowej, piłki koszykowej czy nawet tenisa stołowego.
W naszej szkole możecie uczyć się takiego języka, jakiego chcecie, ponieważ nasze klasy składają się z różnych uczniów z równoległych klas. Mamy więc do wyboru francuski, hiszpański, rosyjski, włoski lub niemiecki. Często organizujemy różnego rodzaju dni języków obcych, gdzie na przykład próbujemy różnego rodzaju dań, przyozdabiamy szkołę w różnego rodzaju dekoracje i obchodzimy jakieś takie obce dla nas święta. Często też mamy różnego rodzaju wymiany międzyszkolne albo po prostu wyjazdy turystyczne za granicę, gdzie poznajemy nowe kultury i szlifujemy nasz język.
Lekcje zdalne w naszej szkole trwają po 30 minut. Często nauczyciele po zakończeniu lekcji przeznaczają jeszcze dodatkowe 15 minut na konsultacje.
Podczas nauki zdalnej korzystamy z platformy Microsoft Teams. W celu urozmaicenia lekcji bądź powtórzenia materiału często nauczyciele rozwiązują z nami quizy poprzez platformę Quizlet bądź Kahoot.
Jeśli chodzi o miejsca na rowerowy, zapewniam, że dla wszystkich wystarczy, dla mnie też, bo sam z nich korzystam. Jeśli zaś chodzi o bibliotekę, to zapewniam, że jest cichym miejscem i pozwala każdemu uczniowi się skupić, pouczyć lub napisać referat.
W naszej szkole odbywają się wycieczki kilkudniowe, takie jak na przykład Biała Szkoła, która odbywa się zimą, oraz wycieczki integracyjne na początku pierwszej klasy. Aktualnie klasa dwujęzyczna z językiem hiszpańskim prowadzi rozmowy online na temat wymiany ze szkołą z Wysp Kanaryjskich, a jeżeli pójdzie wszystko zgodnie z planem, już za kilka miesięcy ta wymiana się odbędzie.
Szkoła posiada różnorodne profile klas, każdy znajdzie tu coś dla siebie. Poza tym w każdej klasie nauka języków obcych jest w zakresie rozszerzonym. Mamy także oddziały dwujęzyczne 4- i 5-letnie.